Opowiem dzisiaj o Osielcu, o jego pięknej świątyni i o jego historii. Przejdziemy pasmem Stołowej Góry, pasmem, które jest jednym z ważniejszych w Beskidzie Makowskim. Będziemy w Skomielnej Czarnej i opowiem o parafii pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny. Na koniec będziemy w Stróży i ją dokładnie zobaczymy. Osielec jest to wieś letniskowa znajdująca się w przełomie rzeki Skawy. Oddziela pasmo Policy, które tutaj widzimy, a Beskid Makowski, na który wchodzimy. Wieś zostaje założona za czasów Zygmunta Starego przez Mikołaja Jordana, kasztelana wojnickiego w latach 1531 a 1537. A teraz zobaczymy świątynię w Osielcu oraz usłyszymy o niej historię. 2 sierpnia 1838 roku zostaje wmurowany kamień węgielny pod obecną budowę tego kościoła. Dzieje się to za pontyfikatu papieża Grzegorza XVI. Budową kościoła kierował Stanisław Wroński. W roku 1841 zostaje on wreszcie wybudowany w stylu neoklasycznym józefińskim. Wyposażenie wnętrza kościół zawdzięcza hojnej fundacji hrabiego Ludwika Filipa Saint-Genois. W 1842 roku kościół zostaje poświęcony, a w 1855 zostaje konsekrowany. Stacje Drogi Krzyżowej namalowane są przez Wojciecha Grzymkowskiego. Budowę plebanii rozpoczęto w roku 1847. Mur wokół kościoła zbudowany w 1846 i odnowiony w 1981.
Do kościoła sprawiono obraz Matki Nieustającej Pomocy przywieziony z Rzymu oraz figury Najświętszego Serca Pana Jezusa i Świętego Józefa. W posiadaniu parafii jest też list z 1930 roku napisany przez księdza Tomasza w języku chińskim, którego parafianie nazwali swoim misjonarzem. I jest to misjonarz dotyczący tej parafii. W czasie II wojny światowej Niemcy grabią Osielec, grabią kościół, zabierają dzwony. W roku jubileuszowym świętego Stanisława Biskupa i Męczennika, to jest rok 1979, w marmurowym ołtarzu umieszczono jego relikwie. Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie z małej miejscowości niedaleko Jordanowa, z Osielca. Kolejna część, część trzecia sezonu drugiego, pieszo przez Małopolskę. Dzisiaj trasa 30-kilometrowa. Zaczyna się od wspinaczki na pasmo Stołowej Góry, o której jeszcze opowiem. Potem będziemy mieli zejście do Skomielnej Czarnej. Tam zobaczymy kościół zabytkowy oraz, jeżeli się uda, schron amunicyjny z 1945 roku. Potem mamy wyjście na Fuckową Górę i zejście do Więciórki. Następnie przejdziemy przez całą wieś Więciórkę, dojdziemy do dobrze nam znanej przełęczy Dział.
którą mieliśmy okazję zobaczyć w pierwszej części, idąc z Makowa Podhalańskiego do Pcimia. Z Przełęczy Dział zejdziemy sobie do Trzebuni i potem drogą już do Stróży. Rozpoczęliśmy wędrówkę o godzinie 8:06. Rozpoczynamy ją szlakiem zielonym i tym szlakiem zielonym aż do Więciórki zmierzamy. Potem z racji tego, że szlak zielony trochę nachodzi trochę na tą trasę, którą robiłem po raz pierwszy w tym sezonie, dlatego też chcę trochę zmienić trasę. Zmieniam ją na Więciórkę, na Przełęcz Dział, na Trzebunię i Stróże, ponieważ przez te miejscowości bezpośrednio przez nie nie przechodzi żaden szlak, a są warte do zwiedzenia i zobaczenia. Obecnie wychodzimy na stromą grapę. Jest to pierwsze wzniesienie na paśmie Stołowej Góry. Zapraszam do oglądania.
Znajdujemy się na Groniu, 810 metrów nad poziomem morza. Znajdujemy się na skrzyżowaniu dwóch szlaków, naszego zielonego od strony zachodniej do strony wschodniej i od strony południowej na stronę północną przechodzi szlak niebieski. Szlak niebieski, który będę miał zamiar zrobić, tylko to będzie jakiś maj albo czerwiec, ponieważ trasa ta będzie miała 40 km. Będzie prowadziła z Jordanowa do Kalwarii Zebrzydowskiej i właśnie przez Groń będę musiał przejść. Natomiast o samej górze, góra Groń 810 metrów nad poziomem morza, jeden z ważniejszych szczytów całego pasma Stołowej Góry. Będziemy jeszcze na samej Stołowej Górze. Natomiast jest jeszcze szczyt Łysa Góra, ale do niego nie dojdziemy. Zakończymy naszą wędrówkę po paśmie Stołowej Góry na przełęczy pomiędzy Stołową Górą a Łysą Górą i będziemy musieli zejść przez Przykrą Górę do Skomielnej Czarnej. Ja ciągle mam wrażenie, że rzuci się na mnie zaraz jakieś stado rozwścieczonych pszczół czy os, a to ciągle są po prostu zapylane drzewa przez trzmiele i pszczoły. Znajdujemy się teraz na szczycie Stołowej Góry. Jest to główny szczyt całego pasma, który ograniczony jest dolinami Skawy oraz potoków Wieprzec, Bogdanówka, Łękówka i Osielec. Masyw Stołowej Góry powyżej 500 metrów nad poziomem morza porośnięty jest lasami i znajduje się w tym lesie, na tym całym masywie kilka polan. Na jednej z polan widziałem piękną jaszczurkę. Zdjęcie pokażę już teraz. A także kaplicę konfliktu zbrojnego, w której odbywane są co roku msze za wszystkich poległych w czasie walk o niepodległość Polski. Odbiliśmy przed chwilą właśnie z przełęczy między Stołową Górą a Łysą Górą i schodzimy teraz do Skomielnej Czarnej.
Ale to było piękne. Dotarliśmy do Skomielnej Czarnej. Jest to wieś położona w Dolinie Bogdanówki. Powstała prawdopodobnie na początku XVI wieku, jako włość Jordanów Zakliczyna. Po raz pierwszy wymienia ją dokument podziału majątku Mikołaja Jordana między synów, w myśl którego wieś przypadła Wawrzyńcowi Spytkowi. Spis z 1629 roku podaje, że istniał tutaj młyn. W okresie międzywojennym wieś stała się dość znanym letniskiem. W 1933 wybudowano Czarnolas. W czasie II wojny światowej Niemcy urządzili tutaj sanatorium dla żołnierzy Wehrmachtu. W czasie okupacji w rejonie Skomielnej Czarnej działały grupy partyzanckie. Wojska radzieckie zajęły miejscowość bez walki 28 stycznia 1945 roku. Po wojnie w okolicy działało podziemie antykomunistyczne. W Skomielnej do dziś zachowały się ciekawe zwyczaje i obyczaje. Ponieważ na samym dole jest zbyt głośno, żeby opowiadać, dlatego opowiem nieco wyżej. Jesteśmy troszeczkę ponad kościołem pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny w Skomielnej Czarnej. Poniżej mnie znajduje się też ośrodek rekolekcyjny pod wezwaniem świętego Ojca Pio. Drewniana kaplica z końca XVIII wieku stoi na zboczu wzgórza Kokorzyk, a także Fuckowej Góry. Pod koniec XVIII wieku władająca wsią rodzina Łodzińskich ufundowała małą drewnianą kaplicę. W drugiej połowie XIX wieku została ona rozbudowana. Wtedy to wydłużona została nawa oraz dobudowano widoczną wieżę.
Od 1927 roku pełni funkcję kościoła filiarnego. Obok mniejsza wieżyczka z sygnaturką. Ołtarz neobarokowy z obrazem nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. Pochodzi z przełomu XIX i XX wieku. Kaplica nie jest orientowana na linii wschód-zachód. Na ołtarzu widoczne są herby Radwan, herb rodziny Łodzińskich i trąby, herb rodziny Jordanów. Znajdujemy się poniżej Fuckowej Góry, która ma 644 metry nad poziomem morza. I rozwiązuje tajemnicę, to nie jest Fakowa Góra, pomimo że się tak pisze i po angielsku znaczyłoby to kompletnie co innego. Jest to Fuckowa Góra od Fuck, czyli pies, inaczej Piesowa Góra, Pieskowa Góra, ale mogłoby się od razu źle kojarzyć z tą miejscowością koło Ojcowa, więc nazywają ją Fuckową Górą. Jest to jedno z pasm, jest to jedna część pasma Koskowej Góry, konkretnie jej południowa część. Na tym odnodze pasma leży jeszcze Kusikówka 706 metrów nad poziomem morza i Sołtysia Góra 811. Natomiast na północno-wschodnich i wschodnich stokach znajdują się umocnienia z I wojny światowej. Teraz znajdujemy się w Więciórce. Jest to niewielka wieś położona pomiędzy wzniesieniami Parszywki, która tam za drzewami widać, a Jaworzyńskiego Wierchu. Nazwa miejscowości pochodzi od pułapek na ryby, tak zwanych więcierzy więciorek. Pierwsze zapiski pochodzą z XVII wieku. Jednak jej początki mogą być znacznie, znacznie starsze, ponieważ pierwsza wzmianka o nadaniu Mikołajowi lasu nad rzeczką Więciereża opata tynieckiego pochodzi z 1349 roku. Można więc domniemywać, że wieś istniała już w XIV-XV wieku. Z chwilą założenia Więciórki we wsi powstał mały folwark, którego właścicielem został kmieć o imieniu Duraj.
Dwór mieścił się na ówczesnej roli dworzysko do 1772 roku, kiedy to został opuszczony przez swojego pana, a potem rozebrany. Gdzieś właśnie tam po prawej znajdował się dwór, o którym przed chwilą mówiłem. Dwór posiadał dwie huty szkła, jedną w roli hucisko, gdzie do dziś zachowała się nieduża hałda z opadami hutniczymi. Ta hałda znajduje się tam za tym wzgórzem. Natomiast wytapiano w niej szklanki, kieliszki i szyby okienne. Najlepsze produkty oddawane były do zamku w Lanckoronie. Ponadto dwór posiadał swój własny browar, gdzie wyrabiano piwo na własny użytek. Rozwojowi wsi w tym okresie sprzyjał szlak handlowy, który przechodził tędy z Orawy w kierunku Myślenic i Krakowa. W czasie okupacji niemieckiej we wsi działała komórka Konfederacji Tatrzańskiej. Po zakończeniu wojny działały tu oddziały podziemia antykomunistycznego. Swe ostatnie kryjówki miał tu legendarny partyzan Jan Sałapatek Orzeł, o którym co nieco więcej powiedziałem i pokazałem jego biografię w pierwszej trasie pieszo przez Małopolskę sezonu drugiego. 19 marca 1978 roku przebywa tutaj ksiądz kardynał Karol Wojtyła i w tym samym roku zostaje on wybrany na papieża Jana Pawła II. Znajduję się teraz na przełęczy Dział, 601 metrów nad poziomem morza. To było ostatnie dzisiaj wzniesienie, które miałem do osiągnięcia. Tam widzimy kapliczkę z XIX wieku. Przełęcz Dział to jest jedna z ważniejszych przełęczy na paśmie Koskowej Góry. Leży pomiędzy Parszywką 642 metry nad poziomem morza, a Balinką 708 metrów nad poziomem morza. Znajdujemy się teraz w Trzebuni, wsi, która jest datowana na 1443 rok. O tej miejscowości wiemy także z inwentarza z 1446. Zapisana miejscowość była jako Trzebunea, a potem się pewnie spolszczyło na Trzebunia. Stanisław i Mikołaj Lanckorońscy w 1410 roku nabyli ją od króla Aleksandra, przepraszam, po 1410 roku, około roku 1475 złożyli dokumenty o zakupienie Aleksandra Jagiellończyka.
Teraz idziemy sobie spokojnie do Stróży.